Moi kochani, powtarzam, wczoraj do mnie dotarła bardzo bolesna wiadomość, parę godzin za późno, żebym mógł to kardynałowi przedstawić, bo od pewnego czasu kardynałowi są przedstawione tylko nasze negatywne rzeczy, że ksiądz Piotr to powiedział, tamto robi. Wczoraj zastosowano chwyt poniżej pasa, bo cytuję za agencją, Katolicka Agencja Informacyjna Opole. Wywiad, jaki udzielił biskup Czaja, zatytułowali to dziennikarze, akt przyjęcia Jezusa ma pomóc uporządkować życie chrześcijańskie. Jest tutaj udokumentowane na 4 stronach. Wczoraj dowiedziałem się o kolejnym ataku. Dowiedziałem się od biskupa Czai, że zespół intronizacyjny powstał dzięki naszemu wulgarnemu zachowaniu w Berlinie. Oto tak pisze dziennikarz, cytując później całe zdania biskupa. Biskup Opolski przywołał wydarzenia, które przyczyniły się do powołania zespołu duszpasterskich intronizacyjnych. Jednym z nich było spotkanie z papieżem Benedyktem XVI w Berlinie w 2011 roku. I tu jest cytat słów biskupa. Przy wyjściu na stadion było wielu Polaków z Polski w czerwonych płaszczach, którzy witali papieża okrzykami bardzo niepojednawczymi, nawet krzywdzącymi wobec Jana Pawła II. Pomyślałem sobie, że trzeba coś z tym zrobić. Nas nie przeprosi publicznie o sprawę, będę prosił, aby każdy z was, kto był w Berlinie, a czuje się urażony jako Polak i wierzący, podam, z których paragrafów wytaczamy wszędzie procesy. To są granice przyzwoitości bitwy. Z tego się powołuje, że był, że szedł koło nas, kłamie, jechali biskupi w autobusie, my od dzisiaj widząc biskupów nie będziemy machali milczenie. Myśmy się cieszyli, widzieliśmy biskupa Andrzeja Dzięk, ludzie wołali, jechali w hipowskim autobusie i w limuzynach. A oni mówią, że myśmy wrzeszczeli na papieża. Myśmy papieża nie widzieli, papież leżał z innej strony, myśmy byli z drugiej strony stadionu. Pojechaliśmy na rozkaz Pana Jezusa, wczoraj cytowałem teksty z orędzi, bo miałem nie jechać, bo to rok 2011, gdy mnie skasowano, suspendę dano. Jedź, by dać tam świadectwo wiary i prawdy, bo papież Benedykt przeżyje podczas tej pielgrzymki masę upokorzeń. Dlatego telewizja niemiecka pokazywała obraz z nami, pokazali w ujęciu do wiadomości, że była grupa, która się spóźniła, bo my czekali od jednej strony, nie mieliśmy biletów, niczego, pojechaliśmy spontan, było nas pół tysiąca, odmawialiśmy tam tylko różaniec i, moi drodzy, koronkę do miłosierdzia, a biskup będzie tutaj cytował się publicznie, że myśmy wykrzykiwali okrzykami niepojednawczymi, nawet krzywdzącymi. Robią wszystko, żeby nas i mnie przedstawić, że występuje przeciwko papieżowi. Na ostatnich spotkaniach na drugim szczeblu powiedziano mi, że powiedziałem, że papież, że ja mówię, że papież Franciszek jest uzurpatorem. I tak nigdy powiedziałem. Powiedziałem, że jest heretyk i cytowałem, gdzie głosi herezję.
Bo wy milczycie, a przecież to nie przystoi na głowę państwa, które by głosił herezję. I cytuję zdanie, jechał z Afryki w samolocie z dziennikarzami, wypowiada, że Bóg Mahometan i Bóg katolik jest taki sam, zbawienie jest i tu, i tu. Jak? Kto taką teologię uczy? Przecież to herezja. Zamilkli. Mówi, a to sobie dopowiadacie, że ja tak mówię, bo nie macie argumentów naprawdę. Więc tu jest czcze kłamstwo wypowiedziane przez biskupa Czaję publicznie. Nasi część dzisiaj rycerzy rozpoczęło już dzwonienie do Kurii Opolskiej o wyjaśnienie. Kłamią, że to była audycja w jakimś radiu świeckim, tam ktoś sprawdzał. Jest w papierze, pisze Opole, Katolicka Agencja Informacyjna, wywiad udzielony przez biskupa publicznie. Tu pokazuję, jak to wygląda na ulotce. Jeśli biskup nas do 30 dni listem nie przeprosi, wnoszę osobiście donos z kilku punktów prawa. Niech się tylko modlą, bo powołam kancelarię, będę doił ile się da. Mnie doili, ja już mam doświadczenia przez tyle sądów, wiem jak się walczy. Bo to już jest brak honoru i miłości, żeby w dzień intronizacji takie kłamstwa puszczać. My niewinnie pozdrawiali naszych biskupów i się wtedy modlili, a oni mówią, gdzie jest miłość chrześcijańska? W przededniu intronizacji bijemy się takie paszkwile puszczać na młodych rycerzy. Wybaczcie, do tej chwili powstrzymywałem sądy, wszystko, ale w tym punkcie nie ustąpię. Przeprosi, odwoła, wydrukuje w tych gazetach kościelnych, co te puściły wiadomości, wtedy jesteśmy kontenci. A tak będziemy żądali satysfakcji moralnej i finansowej. Taki nastał czas bitwy. Stąd podaję i dzwońcie o wyjaśnienia do kurii opolskiej. Przedstawiamy się, kim jestem, imię, nazwisko, podać numer telefon, podać adres. Żądam satysfakcji, byłem w Berlinie, obrażono moje uczucia religijne. Bo kiedy na papieża plugawią inni, nasi mówią, biskupi się bronią, że to jest artyzm. Natomiast w naszym poczynaniu wszystko odwrotnie, rozumiecie? Nic dobrego w nas nie widzą, tylko wszędzie, czy coś jest nie tak, gdzieś jest kłamstwo. Bo jeśli na takim kłamstwie, na takim fundamencie powstały zespoły intronizacyjne, to jaką prawdę wam mówią? Z wywiadu wynika, że się zespoły intronizacyjne nie dogadały co do obrazu za króla. Ale w czym się dogadywać? Biskup kłamie. Jest gotowy obraz Chrystusa Króla z imprimatur kościelnym rzymskim sprzed II wojny światowej. Będzie sprytnie wciskał, że była też optyka obrazu Ecce Homo. No bo takiego biskupi chcą. Powiedz prawdę biskupie, a nie mów, że chcą to Polacy taki obraz za króla. Jak to sprytnie wszystko potrafią maglować, a później to kłamstwo będzie powtarzane przy każdej okazji. Kto do mnie przyjdzie, gdybyście byli spokojniejsi, nie pyskaci, nie wygadawali na papieża Benedykta, to by tacy biskupi nie byli. Dzieci, to będzie powtarzane do końca mojego życia, kapujecie? To kłamstwo. Tego się już nie da odkręcić.
Nie stał przy nas. Jechali w autobusie pod zakrywanymi szybami. Ledwo ich było widać i oni wiedzieli, co my mówili. A my jak małe dzieci cieszyli się. Nasi biskupi jadą. Mamy zapłatę za postawę wiary i miłość. Pojechaliśmy na rozkaz Boga, by w Niemczech stanąć przy papieżu Benedykcie, którego katowano. Przypominam, jak był spotwarzany papież Benedykt w Niemczech. Część biskupów nie podała mu ręki przy przywitaniu korpusu dyplomatycznego, rozumiecie? Kiedy papież przechodził, odwracali się. Kłamią w Radio Maria, w innych rozgłośniach, jak tłumaczyli to zachowanie, ludzie pytali się. To jest czysty brak kultury. Jeśli jesteś w korpusie dyplomatycznym i stajesz, to albo idę, albo nie idę. A nie, żeby publicznie pokazywać swoją niechęć. Kiedy papież czekał na spotkanie, są zdjęcia w internecie, kiedy biedactwo nasze siedzi sam na środku sali jak kołek, a wszyscy się w grupkach siedzą, gadają sobie, tylko on jak patyk. A co robiono na stadionie berlińskim, było ustalone, że komunia na kolana do ust, jeden Niemiec ubrany w stroju niemieckim, bawarskim, broda, na stojąco i tak. Rękę wyciąga po Sanctissimo. Papież w Niemczech przeżył upokorzeń nad upokorzeniami. A nam się teraz przypisuje, że my tego papieża, za którego tyle aniołów złapaliśmy, cośmy się za niego umodlili. Kiedy abdykował, wypowiedziałem 4 kazania. Papieżu, quo vadis, dlaczego odchodzisz? Dla mnie papież Benedykt uciekł od swojego krzyża. Wiem, że sytuacja beznadziejna, ekonomicznie go przycisnęli, zablokowali konta bankowe, wszystko przelewy. Wiem, na czym to polega. A dziś staruszka łamią, by mówił, że nie miał sił i nie miał odwagi jechać do Brazylii, bo nie miał i odwagi. Tak go łamią na koniec. Dlatego podaję telefon. Ci, co byli w Berlinie ze mną, było nas pół tysiąca. Zadawać pytania i mówić jasno, że mamy dokumenty z Katolickiej Agencji Informacyjnej. Tam był udzielony wywiad. 77 454 38 37. Niczego się nie bać. Są pewne punkty, że musimy bronić prawdy, tak jak od nas się żąda męczeństwa za Chrystusa. Ci wymyślili ekumenizm i tolerancję i lejcie nas. To jest świadectwo prawdy, bo jest to punkt, gdzie nie możemy ustąpić. Jeśli ustąpimy, rozumiecie, to znaczy, że jesteśmy winni. Jeśli by ktoś z was publicznie mi w gazecie napisał, że jestem masonem i podał jakiś dokument, ja go od razu sądzę. Jak będę milczał, to powiedzą, że jestem masonem.
To jest obrona naszych wartości. Mnie dotknęli po uczuciach religijnych. Papieży, których kochałem. Papieża Jana Pawła mam pierwszą relikwię w Polsce, byłem jedyny, którego kpili i się wyśmiewali. A teraz jadą na tym koniku, kryjąc swoje herezje i swoje nieraz diabelskie życie. Stworzyli metodę papież Jan Paweł II dobry na wszystko. Taką heretycką metodę stworzyli. Potem płaszczykiem chcą wszystko poukrywać i poprzekręcać. A ludzie kochali papieża, więc wszystko wierzą, że nasi nie kłamią. Powtarzam telefon do Kurii Opolskiej. Jesteśmy grzeczni, przedstawiamy się. 77 454 3837. Podać swój telefon. Dzieci, nie możemy sobie pozwolić. Już przekroczyli granicę uczciwości w walce. Tak jak wam powiedziałem, że czekam w tej chwili tylko na sygnał SIN, że ksiądz Natanek swoim zdrowiem jest przyczyną miesiączkowania pingwinów w Chinach w maju. I teraz ruch i to powstały zespoły konsultacyjne, bo Natanek krzyczał z rycerzami przeciwko papieżowi. Wiecie, jakie kłamstwo? Tu musimy wybaczyć, nigdy takiej postawy bojowej nie miałem. Tu przekroczył biskup Czaja wszystkie swoje przyzwoite normy jako biskup, jako człowiek Kościoła. Dla mnie jest to oczywisty kłamca. Bo tego kłamstwa się już nie da odciągnąć, bo wszyscy dla takich cierpiętników tu przyjeżdżają, wiecie. W tej chwili już się nauczyłem. Kto tylko zacznie tak, wypraszam z pustelni. Żeby ja następny kłam słuchał? Jestem teraz bezwzględny w tym boju. Tyle wyjaśnienia bardzo bolesnego, stąd proszę wydzwaniać, pytać się, niech wyjaśniają, mówią, bo zaczęli nasi rycerze z dywizji bielskiej. Tłumaczą mi, że było w radiu, dziennikarz spisał. KI jest radiem, ciekawe jakim. Katolicka Agencja Informacyjna. Wiadomość puszcza na całą Polskę. Jestem u księdza kardynała na rozmowach, dzieci, i słyszę, kardynał jest przekochany, ale mówi tak, mówię, że ja przyjadę z rycerzami, będziemy tam, ale żebyście nie krzyczeli, nie wrzeszczeli. A ja, kurczę, o co chodzi kardynałowi? Jeden, drugi, przygaduje mi znowu i mówią. No teraz nie wiem, nie? I wszystkie plugastwa wierzą. Mnie mówią, że teraz rozumiem, czym mi mówią, że nie wierzą w moją szczerość. No jak, że ma same kłamstwa wokoło mnie? I w to wszystko wierzą. No teraz się mnie nikt nie zapyta. Powiedz, Piotruś, jak było w Berlinie, bo tak mówią. Nie, powiedział biskup Czaja, że my krzyczeli, on właśnie, jego ogarnął Duch Święty wtedy, słyszał wszystko. A iś tam nie był? Teraz niech pokaże twarz, czy był w Berlinie, bo się powołuje, że się musiał zastąpić, musi to coś z tym zrobić. Czyli był w Berlinie. Niech da teraz dowód. Będziemy się spotykali na salach. Nie ma innego wyjścia.